Na świecie jest wiele rodzajów pysznej pizzy, ale to neapolitańska z pieca jest uznawana za wzór doskonałości w sztuce pieczenia pizzy. Idealnie wypieczone ciasto z centkami, rumiany spód i delikatnie przypieczone dodatki to normalnie efekt pracy pieca opalonego drewnem. W takim piecu pizza piecze się w bardzo dużej temperaturze w mniej niż dwie minuty. Problem polega na tym, że ceglany piec zajmuje mnóstwo miejsca, nagrzewa się naprawdę długo i nie jest zbyt praktyczny i kosztuje majątek. To dało nam do myślenia, czy moglibyśmy uzyskać wydajność cieplną pieca opalanego drewnem w kompaktowym piecu na blat? Pizzaiolo to pierwszy tak pionierski piec do domu. Pierwszy domowy piec na blat osiągający temperaturę trzysta dziewięćdziesiąt osiem stopni, wypiekający pizzę jak z drewna na mniej niż dwie minuty. Opatentowany system Element I Q i konstrukcja pozwalają Pizzaiolo uzyskać taką samą wydajność jak piec opalany drewnem. Dzięki systemowi Element I Q piec Pizzaiolo kieruje ciepło gdzie i kiedy trzeba, by zapewnić idealne warunki pieczenia. Gdy wkładasz pizzę do pieca, blat przewodzi ciepło, które pozwala wypiec spód tak jak chcesz i uzyskać właściwy stopień spieczenia. Deflektory o zoptymalizowanej geometrii pozwalają uzyskać temperaturę trzysta dziewięćdziesiąt osiem stopni wewnątrz, taką samą jak w piecu opalanym drewnem, dzięki czemu dodatki nie są spalane, a ty nie musisz obracać pieczonej pizzy. Innowacyjna grzałka ze stopu cynku o zmiennym natężeniu mocy zapewnia silne bezpośrednie grzanie, którego efektem jest lekkie, puszyste ciasto z centkami. Pizzaiolo z systemem Element I Q zapewnia też idealne warunki do pieczenia pizzy nowojorskiej, cienkiej i kruchej, z patelni i mrożonej. Naszym zdaniem Smart Oven Pizzaiolo to rewolucja dla piekących pizzę w domu. Nie musisz już mieć wielkiego ceglanego pieca, aby upiec ulubioną pizzę w domowym zaciszu.